Matero ze szkła albo z Palo Santo. Każde ma swój urok odrębny. Matero ze szkła. Na cejrowski kropka com łamane przez Matero.
Jest decyzja o budowie elektrowni jądrowej, to a propos klematisów. Solorz jest głównym akcjonariuszem i tutaj nie wiem, skąd ten facet jest, zaraz nam powiesz być może, a może nikt nie wie, skąd on jest, ale prywaciarz.
Z Radomia. Z Radomia.
Mimo wszystko prywaciarz i podziwiać trzeba jego sprawność, czy on tam był w służbach, czy w czym, nie wiem. No tak się majątki takie duże na początku transformacji tworzyły, jak tam w Chicago w czasach, kiedy mafia urzędowała. Że nie wszystkie początki, czy tam w Las Vegas, nie wszystkie początki były klarowne. Część tych osób to zwykli gangsterzy byli w Chicago, a część to byli zwykli przedsiębiorcy. Więc nie wiem, co, kto to Solorz, ale podziwiam sukces, że to jest jednak prywaciarz. Stworzył stację telewizyjną, mu nie padła, ciągle jedzie z Polsatem i jeszcze ma całą masę innych inwestycji.
No, kiedyś spotkaliśmy się w Parku Ujazdowskim w związku z Solorzem.
My?
No.
Znaczy ja i ty.
I te,
To był park, to był ogród, to nie, to było koło Łazienek, jest taki drugi w stronę centrum Warszawy. To myśmy się tam spotkali.
no właśnie Ujazdowski.
To on się Ujazdowski nazywa? No dobra, no.
Tak, tak go nazwali.
Ja tam Warszawę znam słabo. Ale wiem, że to było zaraz za płotem Łazienek, taki inny, trochę gorszy park. Bo nie Łazienki Królewskie, tylko ten park, po którym mogły damy spacerować, a po Łazienkach Królewskich nie mogły spacerować, bo tam se tylko król mógł spacerować. No to tam się spotkaliśmy rzeczywiście, bo w Polsacie ty miałeś program, ja miałem program, jeszcze jakiś był trzeci gość i poprosili nas, żeby nagraliśmy, żebyśmy nagrali wspólnie promo.
Ten, ten, ten trzeci to był Kuba Wojewódzki.
A, to był Kuba Wojewódzki. No, <clears throat> niestety resortowe dziecko i wylazło z niego całe szydło, z tego worka pustego.
Tak, to...
Natomiast był w programie Mam Talent, czy którymś takim, on był wredny, łamany przez błyskotliwy. I wtedy zrobił swoją karierę i wydawało mi się, że może talent swój budować w kierunku wredny, ale błyskotliwy i postawić bardziej na błyskotliwość, ale on jednak postawił na głupotę. Czyli jest błyskotliwy, ale o głupotach gada, czyli tę swoją błyskotliwość zmarnował. Ten talent do refrenu, do szlagwortu, do jakiegoś celnego sformułowania i spostrzeżenia, pomimo że lekko sardoniczne czy lekko wredne, zmarnował to, bo straszne głupoty zaczął wygadywać, jakiś już własny program miał. Byłem nawet tam dwa razy u niego. Więcej mnie producent jego powiedział, że nie zaprosi, bo pan Nie mogę dopuszczać do sytuacji, w której pan świeci jaśniej niż moja gwiazda w programie i odbiera mu program. Ja mu rzeczywiście odebrałem program, bo się przygotowałem.
Tak było.
Zaproponowałem Wojewódzkiemu i wiedziałem, że się zgodzi. Mówię, chodź się zamienimy na fotele na chwilę. Zobaczę, jak tam na tym twoim królewskim fotelu się siedzi. Nie pamiętam już dokładnie tych sformułowań, ale on poszedł w to, dał się kupić i potem strasznie się źle czuł na fotelu gościa, kiedy ja siedziałem na fotelu prowadzącego. No klasyka. Dał się ograć. I walczył, ja zadawałem mu różne pytania z tego fotela prowadzącego w jego własnym programie. On walczył cały czas o to, żebym ja wrócił na miejsce gościa, bo kompletnie się nie mógł odnaleźć w tej sytuacji, kiedy mu zabrano fotel.
To jest, i to jest w pozytywnym sensie bystrość w gierkach.
No tak, takich telewizyjnych, tak.
O,
No więc Solorz, a kto to jest Solorz z Radomia? Czy wiemy coś więcej? Po, poza tym, że czy to gość ze służb, czy skąd on w ogóle się zaczął?
że, że jest, że jest, że je, że
Czy po prostu spryciarz tam kieszonkowiec z Bazaru Różyckiego, który postanowił, tak jak mafia w Chicago, w którymś momencie legitymizować swoją umiejętność do obracania forsą i przeszedł z interesów szemranych do interesów czystych.
wiemy, że dostał pierwszą koncesję telewizyjną i, i zaczął telewizję bez koncesji, nadając z satelity holenderskiego albo z jakiegoś, tak.
To super.
I, i było disco polo i wszyscy, i wszyscy myśleli sobie, o taki jest Zygmunt Solorz, który po prostu takie byle co robi.
Nie, super.
Cała Warszawka kręciła nosem na to, że jest taka byle, byle jaka telewizja.
To wyczuł rynek.
A potem powoli, powoli stał się chyba teraz jest najbogatszym człowiekiem w Polsce i najbardziej wpływowym. Buduje elektrownię atomową, ma telefonię komórkową, ma telewizję pewno i wiele, wiele i interię, i wiele, wiele innych, wielu, wielu innych dziedzin.
Pytanie, czy komuś służy? Bo Kulczyk, mieliśmy całe jego życie podejrzenia, że służy temu układowi ogólnie magdaleńskiemu, że tym komunistom jakoś tam służy, nie wiem, dotuje ich coś tam całe.
Wiesz co, jest, jest
Tam nie, nie czytałem tych plotek, bo co mnie to obchodzi. Natomiast czy Solorz po prostu ograł ich wszystkich, bo jest spryciarz i po prostu zarabia dużą forsę i z nikim nie wchodzi w układy i konflikty, czy jednak komuś służy? To jest pytanie, bo jak masz telewizję, telefonię komórkową i elektrownię, które mają zapewniać dwanaście procent całego prądu dla Polski, to jest ważnym pytaniem, czy ten gość jest suwerenny i służy swojej firmie, zarabia pieniądze, jest niezależnym biznesmenem, czy też jest jednak na służbie u kogoś, bo może zgasić komórki i prąd, nie?
To, to jest, to jest nie, nie tylko pyta, nie tylko pytanie o Zygmunta Solorza, ale też o dziedzica, kto będzie, kto to, kto to odziedziczy kiedyś po Zygmuncie Solorzu, który niech żyje jak najdłużej, ale, ale wygląda na to, że to jest tak, że raczej jemu służą niż on służy.
I telewizję.
Nie w znaczeniu bycie służącym, tylko że służą, no bo skoro ostatniego dnia urzędowania pani minister podpisała umowę, która jest zgodą na budowanie elektrowni atomowej, no to znaczy, że poszła na rękę Zygmuntowi Solorzowi. Już nie musi czekać, aż przyjdzie nowa władza. Jak przyjdzie nowa władza, to nie będzie mogła mu odebrać tego wszystkiego, no bo ty...
Eh. Będzie mogła.
Nie, to powiedziałeś o tym portfelu.
No jeżeli przyjdzie władza, to władza może odebrać w każdej chwili, bo jest władzą.
Kto ma... Ale, ale... No,
Chyba że przyjdzie urzędasek tylko, to wtedy on nic nie może.
nie. No tak, ale po co miałaby władza mu odbierać? Te, ta władza nie może mu już dać następna, bo już ma, ale odebrać, odebrać komuś...
No nie wiem. Panią minister trzeba pochwalić, bo my mamy e, takie, że jak w ostatnim dniu urzędowania coś zrobiła, to na pewno e, nieprawne, albo coś na lewo, albo...
Nie, nie,
A co ona ostatniego dnia miała nie pracować?
nie pracowała do końca.
No przecież oczekujemy, że ponieważ bierze forsę za urzędowanie, to do ostatniej chwili urzędowania coś robi. A nie tak jak pracownicy na prawie pracy. Składa wymówienie, czy tam został zwolniony, prawo pracy mówi mu, że jeszcze przez trzy miesiące ma przychodzić do pracy, a on już się miga wtedy przez te ostatnie trzy miesiące, bo, bo nic nie robi. Obija się. To lepiej go wysłać na bezpłatny urlop do domu, czy na coś tam. Dobrze, bierz te swoje pieniądze przez trzy miesiące, nie kręć mi się po zakładzie, bo tylko mi tutaj zużywasz kibel i demoralizujesz ludzi przez to, że ty nic nie robisz, bo ja już cię zwolniłem, a jeszcze przez trzy miesiące mam ci płacić. To lepiej się w ogóle nie pokazuj tutaj. No a ta pani minister do końca już coś robiła jeszcze, no to pochwała za to.
No to oczywiście, że pochwała, że do końca coś robiła. Przecież nikt jej nie gani.
Ale ty tak wyciągnąłeś złośliwie jak wojewódzki w Mam Talent, że w ostatnim dniu urzędowania podżyrowała mu coś.
Nie, nie, nic. Nie, skoro by, nie, pytałeś się o wagę Zygmunta Solorza. No to jest waga ciężka, krótko mówiąc.
Tak. Czy komuś służy ta waga, że wagę ciężką doceniam.
No,
Tylko on tyle waży, że może przeważyć. No to ktoś chce go użyć.
nie, nie mów,
Cały czas taki człowiek musi się bronić przed tym, że przychodzą do niego różni ludzie, coś mu tam proponują, podpisik, licencję, koncesję, coś tam, w zamian za to, że on przeważy na ich korzyść jakąś inną szalę. To tu pytam, czy on się umie przed tym bronić, jest niezależną osobą, czy też jest to gość na jakiejś służbie.
na pewno skoro może przeważyć, nie można go lekceważyć. Myślę, że jest samodzielny.
No dobra, to puszczę teraz piosenkę o sukience. <laughs> Bo to o inwestycji też. Babeczka sobie radioaktywną sukienkę kupuje po to, żeby przeważyć szalę, bo mówi tak, w dżinsach ci się pokazywałam, nie bardzo ci się podobałam. No, sweterki zakładałam, nic. No dobrze, ostatni rzut na taśmę, za ostatnie moje pieniądze kupiłam sobie sukienkę i jak to cię nie oślepi i się mną nie zainteresujesz, to ja już więcej kart nie mam. No, bo już bez sukienki też byłam. I nic cię nie brało. Może chociaż ta sukienka. This dress.
Dziękuję.
Za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.